Siema, siema łobuzy. Znajdujemy się u Ryszarda, Rycha. Tak, siemaneczko, pozdrawiamy wszystkich.
Siemanko.
My tu nagrywamy tego, będziemy się nawzajem.
Też nagrywa. O, to fajnie.
<laughs> Także moi drodzy, tu jest właśnie Rychu, bardzo pozytywny człowiek. Ma tutaj właśnie, zaraz będziemy tam prezentować wszystko. Tutaj Rychu. Dzień dobry, dzień dobry panie Ryszardzie.
No, witam bardzo serdecznie wszystkich, wszystkich oglądaczy e, twojego kanału.
I, i, jak tam zdróweczko? Super, dziękuję.
<laughs>
I zaraz tu będziemy informacje wydobywać od Rycha, co tam, jak tam i w ogóle. Tu jest ogólnie chatka, przy, przed naszą chatką, przed, na werandzie można powiedzieć. Tutaj się gościmy. Ar, arbuzik wjechał, nie ma lipy.
Właśnie.
I patrzcie, jakie mamy tutaj rarytasy. Zaraz po wyjściu. Sama natura. A tutaj jeszcze pomiędzy liściami, nie wiem czy widać, ja tam jakoś dostanę, jest rzeczka i na tej rzeczce sobie można popływać kajakiem. Tu obok pani ma restaurację i wypożycza kajaki. Jest taki temacik. Jest Ilonka yy, ubrana pod kolor liści. Ilo, Ilo, Ilona w kamuflażu. Aha, dobra.
Dobra, witam was bardzo serdecznie. Ilona e, i Grzegorz.
Witam. Tak.
Tak.
E, podróżujecie tak, podróżujecie po Kambodży, czy nie tylko? Czy, e, czy też e, tutaj e, Tajlandia i te...
Nie, ogólnie podróżuję, po, o, ogólnie na początku siemanko wszystkim pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy.
Dużo zdrówka i miłości. Nie, ogólnie podróżujemy po całym świecie.
To?
Zaczęliśmy od Ameryki Południowej, od Meksyku, tak? E, później była Kolumbia. Nie, nie, jeszcze wcześniej my byli w tym przecież, w Hiszpania. W Miami my byli.
Tak, Hiszpania najpierw była. Tak.
E, Kanada.
Kanada, coś tam było, ale to było tylko takie chwilowe, nie? Takie bardziej, no tam,
Chwilowe takie, no przejściowo. Później był Meksyk, Kolumbia. Na Kubie my byli. No i później Azja.
mów po kolei.
I w Azji Tak samo Filipiny,
Pół roku. No.
pół roku Filipiny.
A powiedzcie mi, na Filipinach, czy tam ta mentalność tych ludzi jest taka podobna tutaj do kambodżańskiej, czy to jest
Mi się, mi, mi się wydaje, że bardziej przyjazna.
Dokładnie. Jeszcze bardziej.
jeszcze bardziej przyjazna?
Jeszcze bardziej, ale mówię ci poważnie, tam.
Ja już, wiesz co, już sobie tego nie...
Ale wiesz czego to się może, prze, przepraszam, że, ten, że oni wszyscy po angielsku gadają.
I tu jest, no, no.
I to jest właśnie...
A, i to jest fajne, no, to jest fajne, bo tu jest, tu już jak się zjedzie gdzieś boczną, taką
I to jest może, no.
To nie, nie.
wiejską, nie ma szans, nie da rady.
Tak.
Także to jest ten plus.
Tu nawet w tych takich Siem Reap czy coś, ja tam widzę, że tam dużo ludzi właśnie, na przykład to, co ja trenuję tam w tym klubie, to tam, to tam nikt nie gada po angielsku.
No, no.
Może jedna osoba tam tro, troszeczkę.
Takie
No, no.
Nie? No.
podstawowe bardziej, ale potem się okazuje, że nie do końca i tak rozumie, co się mówi.
I to dużą robotę robi właśnie jak jest, jak możesz się dogadać, nie?
No, no.
Bardzo.
Bo na przykład będąc na Kubie, czy przepraszam, że tak ten, nie? Będąc na Kubie, tam po angielsku my chyba spotkali, my tam byli ile? Dwa tygodnie i my spotkali chyba jedną czy dwie osoby, co po angielsku gadała. I
Nie ma...
A to takie,
jeszcze, i jeszcze co było? Że tam nie było internetu, bo tam się kupowało takie karty, które się wbijało do telefonu tam na przykład za dolara i, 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 i by, <laughs> trzeba było znaleźć miejsce, w którym ten internet działał.
jest taki
A ten
<laughs>
nadajnik.
internet, zanim ty się łączyłeś, zanim ty cokolwiek załatwiłeś, to już się rozłączył, wiesz co chodzi?
Bo to, no, bo to jeszcze chodzi, tak, bo to jeszcze chodziło o to, bo to były na przykład jakieś takie place na przykład, jakiś przy jakimś pomniku, jakiś taki większy plac i tam wszyscy przychodzili, więc tam do tego podłączało się, kurczę, nie wiem, kilkadziesiąt osób, więc ten internet tak wolno w ogóle działał tam.
To już był koniec. No. I była taka
Mulił, no, no.
No, masakra.
lipa, że my nie wiedzieli, jak się poruszać. Gdzie iść, co zwiedzić, jak ten.
Tam po hiszpańsku.
Nie ma numerów domów ani ulic, ale, ale jakoś ci ludzie tam wszystko działa, wszystko funkcjonuje, tak, tak podobnie, no.
Tak. Przecież towarów nie ma w sklepach, nic.
A my weszli do supermarketu, nie? Taki dosyć duży supermarket, nie wiem, trzydzieści tych półek i na może dziesięć z trzydziestu tych półek, tak już tak podaję, to dwa produkty, nie? I tak poukładane,
Całe rzędy.
<laughs> A to tak jak za P R L-u.
bez hitu dwa produkty. Tak.
Tak.
No, dokładnie,
Część
<laughs>
dokładnie.
pusta, a część tak to samo wszystko.
No.
No, naprawdę.
Ale Kuba, na przykład jak my byli w, w Hawanie, to, to jest tam ten stolica, bardzo bezpieczna.
Stolica.
Bo tam na przykład jest tak jak my, my tam właśnie dużo, dużo z, z lokalsami przebywali, nie? I, I oni mówili, jak ja bym ciebie uderzył, mówi, to jedę na dwadzieścia pięć lat do więzienia. Ale mówi, że ja nie wiem, czy ja dojdę do tego więzienia, bo dostanę taki wpierdol od policji, że oni prawdopodobnie mnie zabiją.
No.
A.
Bo tam jest takie coś, bo Kuba właśnie dużo naciska na turystykę, nie? Ona praktycznie tylko z turystyki
No,
No bo z, no
żyje.
no, no, no,
z czego mają?
I
no, no, no.
No właśnie.
oni, oni tam wiedzą, jakie są konsekwencje, ale mówi, jakbyś już pojechał tam gdzieś do Marianeo, nie?
No.
Bo ja ogólnie jestem bar barberem, tam sobie robiłem jeszcze kursy różne i on mówi, że tam już lepiej uważaj trochę, nie?
No, no, no.
Żeby ten...
No.
Ale takie turystyczne miejsca to jest naprawdę... Po nocach się chodzi, nie ma lamp, nie, nie, nie poświetlane ulice, wszystko,
Ale to jest...
Tam bardziej jakieś kradzieże, no.
tylko słyszysz jakieś, wiesz, że ktoś się, się odzywa, a, a, a nie widzisz, nie? Ale idziesz i jest bezpiecznie, nie? Naprawdę.
Ale to jest tak właśnie podobnie nie jak w Kambodży, bo tutaj Kambodża to praktycznie oni się, to jest, oni się z turystyki utrzymują tutaj, bo tu nie ma jakiegoś tam wielkiego przemysłu ani nic i oni tu bardzo szanują, zauważyłem, y, turystów, turysta to jest, to, to jest świętość dla nich.
Turystów. Tak.
Oni są w ogóle tacy ciekawi tych turystów, to jest zajebiste, że oni tak bardziej chcą zobaczyć, coś poznać, się uśmiechnąć.
No, no, no.
To jest w całej Azji, w całej Azji.
Podchodzą, podchodzą do mnie.
<laughs>
Bo tu,
Nie widziała
No
tu w ogóle
brody.
taką brodę.
mało kto ma brodę, nie? W ogóle, no.
Khmerzy nie mają brody, no.
No. Dokładnie.
Mm, ale, ale chcą mieć. Bardzo chcą mieć, bo...
No nie wiem jak to, w każdym bądź razie ja jak na przykład jadę na motorze, czy tam gdzieś wejdę, czy gdzieś, to widzę, że, że jestem jakimś tam zjawiskiem, no nie?
Takie zainteresowanie.
No.
I to wiesz, no, dla mnie to jest fajnie, takie łaskotki, no nie, że jestem <laughs> jakiś tam ten.
Ja widzę, że ja jestem zjawiskiem, a jeżeli się brodę, to ty to już myślisz jakim
W ogóle.
No widzę, jak się oglądają na motorach, jak przejeżdżają na motorach, jak gdzieś wchodzę do sklepu,
fenomenem, wie.
Jezus.
jak ten, to się patrzą tak. <laughs>
No.
No, prawda.
Ale to jest pozytywne wszystko, nie? I to jest zajebiste.
Nie, to jest wszystko fajne, bo e, e, tak, no ja tutaj, tak jak mówiłem, nie, no nie odczułem tutaj, nie, ani razu nie odczułem jakiejś takiej złej energii od tych ludzi, to
Tak. Ale powiem tak, Kuba to jest najbardziej klimatowy kraj na świecie. Tam jest tak pięknie, tam jest tak kolorowo, tam są auta z lat siedemdziesiątych jeżdżą, tam jest no coś pięknego, nie?
Jeszcze znać hiszpański to już w ogóle, nie? No.
To jest ta, ta architektura, to wszystko, nie? Ci ludzie w ogóle chodzą bez butów na, jest na przykład, wiesz, głośnik, ktoś tam sobie sprzeda jakieś kanapki, wiesz, ma głośnik, muzyczka jedzie, tu sobie jakiś koleś z roboty zasuwa, za chwilę sobie stanie, sobie potańczy chwilę i sobie idzie dalej, nie? I, tak, i taki, taki klimat tam jest, nie?
No, taki luz, takie...
Naprawdę, nie? I wszyscy widać, że siebie szanują i jeden drugiemu pomaga.
no,
Tam jakaś starsza pani wodę jej przynoszą tam, bo my tam właśnie takie lokalne klimaty uderzali, nie?
no,
No niestety nie mamy z tego filmu, z tego względu, że my, no mamy tam kupę zdjęć, wszystkiego, bo my dopiero YouTube, YouTube dopiero po, w połowie tego tripu, może po ośmiu miesiącach my zaczęli robić,
Nie myśleliśmy o YouTubie wtedy. <laughs> No.
aha, no, no, no,
bo mnie tam znajomi zaczęli kręcić, a coś tam zrób ten, ten, nie? No i, i tak się troszkę zaczęło, nie? A, a wcześniej to tam mamy tylko jakieś tam shorty czy coś takiego z tego, nie?
a, no, no, no.
Ale Kuba naprawdę, no chcę, chcę, na sto procent chcę tam wrócić, bo jest, bo jest zajebista, nie? Zajebisty kraj.
Ja też myślałem o Kubie, też, też, też,
No.
Kraj inny niż wszystkie na świecie. Uwierz mi, Kambodża, jak ktoś przyjedzie pierwszy do Kambodży, to ma wow, nie?
no,
Takie, że jest wszystko dzikie, wszystko ten, ale na Kubie to już jest lata siedemdziesiąte, lata siedemdziesiąte, sześćdziesiąte, te samochody jeżdżą takie, wiesz, to jest, to jest, ba, to jest bajka.
no, no, no. Tam takie stare, zdezelowane te amerykańskie
O Jezus.
Oni naprawiają
Same
samochody, nie?
do skutku je, nie?
takie. I tam wszystko do skutku, wszystko na drutach jest, na wszystko na tym, wiesz, nie?
No. No.
No.
I, i dużo maluchów jest tak samo.
Malunie też są.
Maluchy, malunie
I łady.
<laughs>
jeżdżą, no.
I łady.
I łady, i łady, nie?
No, no.
Bo tam dużo jest właśnie tam z Rosji.
Tak, bo to był ten, to był ten okres, że Kuba jakoś tam współpracowała z Polską. To był jakiś taki okres i, i, i widocznie, wiesz, to był jakiś tam
Tak, było coś.
I to zostało,
przepływ tych,
I z Rosją tak samo.
no.
I z, z Rosji do, na Kubę mogą właśnie bez, bez tego, tam bez problemu jechać.
przepływ tych samochodów.
To jest chyba jeden kraj taki, jest tam, no.
No, no. No dobra, po całym świecie, ale tutaj, bo teraz do Azji żeście przyjechali, nie?
Tak.
To
W Azji już ile? Ponad rok czasu jesteśmy, nie?
Tak.
Ponad. Zaczęliśmy od Filipin.
od i, i I rok czasu jesteście w podróży.
W podróży półtora roku.
Półtora.
Półtora, wow!
Bez przerwy.
W Azji, w Azji rok czasu.
W samej Azji jesteśmy, no.
<laughs>
Wiesz, ja, ja tak myślałem sobie, wiesz, że tak żeście sobie przyjechali tutaj na wycieczkę, a tutaj,
Nie.
Nie, wiesz.
ojej, to grubsza.
Stare wydaj wyjadacze, wiesz.
<laughs> No.
Podróżni.
No.
No. I ten, no i co, na Filipinach ile my mieszkali? Sześć miesięcy, pół roku.
Pół roku, no.
Tam wyspy te wszystkie takie główne my objechali.
No.
Yy, Później gdzie my pojechali? Do Korei? Chyba nie, Korea była, Seul.
Tak, tak, w Seul, no, bo czekaliśmy na wizę do Wietnamu, której nie, nie dostaliśmy w terminie i musieliśmy kombinować jakiś kraj na szybko, więc pojechaliśmy do Seulu, potem do Wietnamu.
Tak.
Po Wietnamie była, było, było co, Tajlandia?
Tajlandia? Mhm.
Potem była Kuala Lumpur.
Tajlandia była dwa razy chyba, nie?
Tak, i potem znowu do Tajlandii, tylko wtedy na inną część pojechaliśmy znowu.
No.
Potem co, tutaj od razu to było Kambodża? Już mi się mie- miesza ta kolejność.
Nie, co, co było wtedy? No mi tak samo, co było jeszcze przed tym? Skąd my tu przyjechali?
Tak, Wietnam... Nie, no to było z Tajlandii jeszcze.
Już tyle tego było, że nawet nie
No, to już
Ta
pamiętacie.
człowiek, wiesz.
kolejność, no, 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 naprawdę.
<laughs> Jeszcze my czasami, wiesz, dwa razy w jednym byli i to takie, wiesz, nie?
No, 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 no.
No.
A, no, a ten, Kam, do, do Kambodży teraz żeście dopiero niedawno przyjechali, tak?
Ale ogólnie pięknie. Nie, cztery miesiące my są w Kambodży.
Cztery miesiące jesteście w
Cztery miesiące już,
Teraz się
Kambodży.
nie.
kończy czwarty miesiąc, tylko tam...
Za- Wy tak zauważyłem tak szy- szybko, trochę tu, trochę tu, trochę szybko, szybko, nie?
I Kambodża. I wszędzie pra... Ojej. Sorry.
<laughs>
No, trochę tak.
I ten, i ogólnie wszędzie praktycznie na skuterze, nie śmigamy. Nie gdzie jedziemy, to gdzieś sku, wiesz, skuter bierzemy. Na Filipinach my byli, bo, bo jest zajebisty patent ogólnie. Jakby ktoś jechał na dłużej na Filipiny, to po prostu najlepiej kupić skuter.
No.
Kupić skuter,
Bez
Kupić.
bo potem jest bardzo łatwo sprzedać.
problemu.
I to się nie opłaca. My kupili skuter tam powiedzmy za pięć tysięcy złotych, a
No bo kasują dużo.
No.
sprzedaliśmy go chyba za sześć tysięcy po, po, pół, po pół roku.
A, no to jeszcze żeście zarobili, ty jeździliście <laughs> skuterem i jeszcze
No i
Także czysty ten.
żeście
A i
tak.
zarobili.
tak my troszkę zeszliśmy z ceny, bo tam jednych papierów okazało się, że nie mieliśmy, to i tak, i tak byliśmy do przodu.
No, jeszcze na innej wyspie my to kupili, bo na inną wyspę musieli po te papiery jechać
Tak.
No.
i było komplikacji zajebiście dużo, nie? Ale ogarnęliśmy.
Ty, ale to fajnie, to wy macie długi ten trip, no. Ja
Mhm.
No.
myślałem, że tylko tak wiesz, że tylko tak wiesz, żeście
Aż się nie chce wracać teraz. <laughs>
No.
przyjechali do Kambodża miesiąc może.
I czujesz teraz ten powrót z powrotem, nie? Aaaa!
No.
<laughs> Ale nie, chcemy wrócić na pół roku do Anglii, bo my ogólnie w Anglii mieszkamy, tak? E, na pół roku maksymalnie do Anglii, tam pozałatwiać sprawy, się tak już tak pozabezpieczać i, i już siemano Anglia, nie?
No. No tak podobnie jak ja. No.
I <laughs>
O, to w porównaniu do mnie, bo ja dopiero jestem tutaj siedem miesięcy. siedem miesięcy i to jeszcze z przerwą.
a.
Z przerwą e, dwumiesięczną, bo dwa miesiące byłem, pojechałem do Anglii, tam to pozałatwiać trochę spraw, nie?
Mhm.
Żeby ten, no już tak wiesz, już praktycznie już, już tutaj się przeprowadziłem, nie? Jeszcze, pewnie jeszcze będę musiał ze dwa albo, albo trzy razy, poje- ze dwa może razy pojechać do Anglii, zakończyć tam wszystko, żeby to wszystko grało tak jak...
Pojechać.
No, ale już masz świadomość, że, że wyjeżdżasz, także jest zajebiście.
Tak, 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 tak. No.
A powiedz, ty y, od razu tu przyjechałeś, czy, ta, czy podróżowałeś coś po...
Jakiś rekonesans.
Wiesz co, ja podróżowałem, wiesz, byłem w Indiach, Podróżowałem trochę.
No proszę.
Ostatnio co byłem, to byłem w Indiach dość długo.
Mhm.
I, e, i, i było w zeszłym roku było coś takiego, że e, chciałem jechać do tych Indii koniecznie, bo chciałem jechać tam jeszcze na, na południe, bo byłem cały tam Rajasthan objechałem i chciałem je, jeszcze jechać na południe, a to potężny kraj jest.
No super.
I chciałem jeszcze to południe e, zwiedzić tam.
No, tak chcieliśmy.
No i zamawiałem bilet i tam wyszedł jakiś tam problem, nie? Wyszedł jakiś tam problem i e, myślę, dobra, nie jadę do tych Indii, poszukam sobie jakiegoś innego państwa. I zacząłem oglądać filmiki, dużo filmików o Kambodży, jakoś ta Kambodża mi tak wpadła.
Mhm.
Nie ma przypadków, po prostu <laughs> tak musiało
No
Tak, tak
być.
właśnie.
musiało być, no.
No, gdzieś tam mi się wyklikała ta Kambodża, jakiś jeden filmik obejrzałem, drugi i tak wszyscy opowiadają o tej wolności, dużo słów padało wolność, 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 wolność.
Tak. Mhm.
A ja, ja jestem artystą i dla mnie wolność to jest pierwsza, to jest pierwsza podstawowa rzecz. Ja muszę być wolny, muszę być wolny.
Tak, tak.
Mhm.
I dużo słyszałem właśnie w tej Kambodży, dużo o tej wolności i myślę, pojadę do tej Kambodży i zobaczę, no nie?
No tak.
I, poje, i przyjechałem w zeszłym roku, w, zesz, w zeszłym roku przyjechałem, no w zeszłym roku przyjechałem, tak turystycznie tylko
I poczułeś się wolny.
Mhm.
przyjechałem i po pięciu dniach stwierdziłem, że to jest tu.
<laughs> To długo nie trzeba było, nie?
No.
<laughs> Nawet na kanale, je, na kanale jest u mnie napisane e, w poszukiwaniu wolności, nie?
Pięć dni wystarczyło.
Aha.
Mam tam tym, w tym opisie jest, że
No, super.
No.
e, cza, e,
Ale ty, ty w ogóle jesteś taki właśnie typ człowieka, widać taki, że ty potrzebujesz takiego,
no ja no muszę, wiesz co, Ang- jest okej, ta Anglia jest fajna, nie?
takiej, no,
Ona mi dużo dała, ja nie narzekam na tą Anglię, ona jest fajna, tylko już ten, ten, ten ostatni mój okres, ten ostatni mój okres, jakiś taki czułem się trochę ściśnie, taki, no, no nie, nie, nie mogłem, nie mogłem, bo po prostu, bo cały czas coś mnie przytłaczało.
no, no. Może przez te wszystkie sytuacje, wiesz, co były ostatnio, no.
Tak, cały czas coś tam mnie, coś tam mnie przytłaczało, to jakieś listy niepokojące, to jakieś telefony, to jakieś, no byłem te dwa, te, jak byłem teraz te dwa miesiące w Anglii, no to ja miałem cały czas stres.
Mhm. Aha.
Po przyjeździe stąd, z Kambodży,
Mm.
Aha, to no.
bo byłem już w Kambodży i przyjechałem do Anglii i normalnie stres, i normalnie stres. I jak już e, z powrotem przyjechałem do, do Phnom Penh, już, już byłem w Phnom Penh, wyszedłem z tego lotniska Phnom Penh, to normalnie tak jakby taki
To już taka. To
Wpłynęło.
płaszcz ołowiany ze mnie
powietrze i to wszystko.
No, no, no.
<laughs> spadł. No.
Ja wiem, o czym mówisz, no, no.
No. I, i tutaj po prostu, no, no tutaj, no dobrze się czuję, no dobrze się czuję, no spełniam takie, no znaczy to jest to, czego mi brakowało w Anglii, tutaj to jest, no.
Mhm. Tak. No, nie ma presji właśnie, jest takie, no, no.
Nie ma tego takiego, takiego, wiesz, takiego życia typowo europejskiego, że wszystko jest, to, tamto, to, ale inne za to są inne rzeczy takie fajne, których nie ma, tego nie, nie ma, takiego czegoś,
Tak, tak, tak.
<laughs>
e,
Przede wszystkim mi, dla mnie ludzie właśnie. Ludzie, nie, że naprawdę nie ma takiego,
no ludzie,
Uśmiechnięci.
no nie wiem, no tak powiem, nie wiem, no nie chcę tak trudno mówić, tak jakoś brzydko czy coś, nie tam przeklinać, ale takiego, takiej zawiści nie ma, takiego, takiego, no,
No. Nie ma, nie ma, nie ma w ogóle, nie ma. Tu, y, ja też, ja też o tym rozmawiałem, tu ludzie, y, oni są jednakowi, nie ma, y, że na przykład y, jest bogaty czy biedny, oni, oni tak samo się zachowują, oni są tak samo przyjaźni do ciebie nastawieni, czy
oni rozumią to wszystko, nie, tą biedę, no.
Nie to, że...
to jest biedny, czy pojedziesz na wioskę, czy to jest bogaty, bo miałem i z takimi do czynienia, i z takimi, oni, oni wszyscy są jednakowi, oni ta,
No.
Mm.
ta ich mentalność, nie wiem, z czego to wynika, może to wynika, no nie wiem, trudno mi powiedzieć. W każdym bądź razie e, ja od tego momentu, kiedy tutaj jestem, ja nie miałem żadnego z nimi problemu.
Mhm.
Nigdy. Nie miałem żadnego, żadnych, żadnych jakichś tam complainów, żadnych, no nic, nie, nie miałem z nimi
Mhm. No.
No.
problemu. A to jest, e, tak, same pozytywne rzeczy.
Same pozytywy bardziej, nie?
A to jest, to jest siedem, to jest e, prawie siedem miesięcy, prawda? A przez
Mhm.
Mhm.
siedem miesięcy e, w Anglii to ja dostaję tyle złych informacji, że ja przestaję funkcjonować.
Tak.
No,
I wszyscy tym żyją właśnie, nie?
Tak.
Tak jest i to tak no, powielają, no ja wiem, ja wiem.
no, no, no.
Rozmawiają o tym, nie? To jest takie właśnie życie tylko tym, nie?
No, przejmują się wszyscy tak bardziej, to, no, przytłacza
No. W Anglii tak, no.
No dobra, a powiedzcie, w Kambodży, to w Kambodży żeście tak, objechali e, Siem, Siem Reap, e, Siem Reap, później
troszkę, no cóż. Mhm.
Czyli najpierw był Phnom Penh.
Nie, najpierw Phnom Penh, potem Siem Reap.
No.
Siem Reap,
Tak, tylko że my tak, najpierw pojechaliśmy sobie, wynajęliśmy skuter z Phnom Penh i stwierdziliśmy, że jedziemy sobie skuterem do Siem Reap.
no,
Także zrobiliśmy sobie, no, takiego tripa, tak.
Na dwa dni my to wzięli.
Podro- zrobiliśmy kilka postojów, byliśmy właśnie na tym jeziorze Tonle Sap, zobaczyć te wioski pływające.
e, pływające wioski, no, ślicz,
Tak, tylko właśnie nie koło Siem Reap, tylko właśnie wzięliśmy sobie takie pośrodku trasy w Kampong Thom to było. No i taką lokalną panią właśnie, Wietnamkę z rodowitą właśnie, która nas właśnie, no, tak, obwiozła nas swoją łódką, no nie?
Obwiozła. Tak.
Także ona nam pokazała, potem dopiero,
Bardzo fajne przeżycie, nie mamy tam w ogóle filmik z tego też.
tak, super, nie? No i później co też w następnej wiosce zatrzymaliśmy się, bo mieliśmy taką ciężką drogę. <laughs> Stwierdziliśmy, że pojedziemy sobie promem, bo było chyba sto kilometrów bliżej.
No.
A to super, pojedziemy, wszyscy nas patrzą, nie?
Pojedziemy tędy, no.
Lokalni ludzie tylko jechali, bo to był kawałek, dziesięć minut jechaliśmy tym promem, nie? Coś takiego.
No. I trzydzieści, trzydzieści kilometrów my jechali, po, bo y, była remontowana autostrada, nie? Po takich dziurach, po takich kamieniach. My, my jechali chyba sześć godzin, trzydzieści kilometrów.
I jeszcze w nocy, bez oświetlenia, o matko.
W nocy bez oświetlenia, jak my przyjechali, nie?
Wiadomo, żadnych informacji.
Normalnie gruz w nosie, wiesz co chodzi, wszystko te, no.
no.
Ciuchy całe, wszystko byliśmy, no.
No ale co, ale teraz to wspominacie z
I potem dojechaliśmy do Siem Reap.
Z uśmiechem.
uśmiechem, fajnie, nie? <laughs> Dobra
Oczywiście.
My, my, my już to z uśmiechem, wiesz, po drodze brali, nie?
przygoda.
O to chodzi, nie?
<laughs> No,
Żeby już tacy są, że nawet jak jest, no i to
Tak.
no, no, no.
wiemy, że to jest fajne, nie? Że to jest przygoda, że to jest przeżycie, nie?
No. Więc stwierdziliśmy, że co, że nie dojedziemy do tego Siem Reap po tej drodze. Zrobiliśmy sobie wtedy w nocy, znaleźliśmy pierwszy możliwy jakiś hotel przy jakiejś drodze, żeby był. Też nic nie było na początku, nie, bo to takie wioski były.
Mhm.
Zatrzymaliśmy się, dopiero do Siem Reap pojechaliśmy. No i tam byliśmy i stwierdzimy, że Grzegorz tam co, yy, pojechałeś ten trenera tam poznałeś, nie?
Mm.
No.
Tak, tak, no.
I co, stwierdziliśmy, że przeprowadzamy się, że ty będziesz tam trenował w klubie.
Mhm.
I wróciliśmy z powrotem skuterem, z powrotem te ponad trzysta kilometrów do Phnom Penh.
Skuter my oddali, wzięliśmy graty i pojechaliśmy tam, nie?
Oddaliśmy i przyjechaliśmy. Tak. No i zostaliśmy tam wtedy w tym Siem Reap. No i to była nasza baza.
No, skuterem to my już tyle kilometrów przejechali, bo w każdym, w każdym mieście, znaczy w każdym kraju skuter, nie?
No.
I ten, nie?
Tak, tak.
No i następne, następne mia...
No i potem co? Siedzieliśmy tym Siem Reap trochę czasu, co? No głównie tam lokalnie, nie? Tam jakieś tam, mieliśmy tam rzeczy do załatwienia na miejscu. Później ty pojechałeś do tego Battambang też coś tam załatwiać, nie?
Mhm.
No i później stwierdziliśmy, że już nam się trochę nudno zrobiło i trzeba wyruszyć na kolejną część Kambodży zobaczyć. No, no i wtedy, tak, i tu wyruszyliśmy, tak.
czyli na południe, do Kampotu.
Tak.
Z powrotem Phnom Penh, zatrzymaliśmy się tam na dwie noce, bo no podobał nam się też ten klimat, ten taki kurczę rozpierdziel, nie? I w ogóle jaki tam jest, nie?
No.
No i zostaliśmy, potem co? I tutaj właśnie
My tu właśnie bardziej lubimy takie, takie właśnie wszystko nieturystyczne, bardziej takie lokalne, bardziej.
w Siem Reap, gdzieś tam jak jeździliśmy, to też zawsze, a jedziemy sobie gdzieś pojeździć, bez właśnie mapy, bez czego, gdzieś tam się odbijaliśmy, super, nie?
No. Tak.
Ja też tak robię, wiesz co?
No.
Robię tak, że jadę, jakaś jest główna trasa, główna trasa i patrzę gdzieś na jakieś, jakiś skręt jest w bok.
Mhm.
To skręcam w bok i zawsze, kiedy tam wjadę, zawsze coś ciekawego znajdę.
Dokładnie.
Tak.
Tak, tak, tak.
E, wjeżdżam do takiej wioski, no kom, to taka wioska, że no, e, że no faktycznie wioska, kambodżańska wioska. I gdzieś tam, no
A powiedz, Rychu, co ty tu porabiasz, co ty tutaj masz fajnego takiego, co będziemy pre- prezentować bardzo?
e, słuchaj, wiesz co, ja ten, ja, e, ja jak tu przyjechałem, drugim razem już jak przyjechałem, jak już, jak już, już postanowiłem, że tu będę mieszkał, to zacząłem szukać, zacząłem szukać, gdzie by tutaj się osiedlić. I na początku chciałem w takim drewnianym, takim typowo khmerskim do, domku mieszkać. I byłem, byłem, byłem kilka, oglądałem takich domków, ale jednak, jednak to jest jeszcze za, za, za gwałtowny skok, wiesz, do, przy, no, wiesz, z Europy przyjeżdżasz z innego standardu i
Za duży hardcore.
No.
taki gwał... chciałem, dla... to jest fajne, no nie, to jest fajne, ale jak się robi, wiesz, filmik, zdjęcia, to jest fajne.
Mhm.
Ale tak,
Ale jak mieszkać, jak się tak, taki gwałtowny przeskok robi z Europy na, na taki domek, trochę ciężko.
No.
I tak
no, zbyt dużo.
Mm.
zrezygnowałem i znalazłem ten domek taki, no ten domek jest taki normalny, no nie, normalny, tam jest normalny standard, jest e, łazienka, pokoje, no taki normalny, normalny domek.
Mhm.
I, e, i, i, i zdecydowałem, że będę tutaj mieszkał. I na drugi dzień przyszła ta Monika, właśnie ta e, menadżerka z tego guest house'u z Retro,
Tu obok, to, mhm.
Mhm.
przyszła do mnie i ona się mi pyta, w jakim ja celu tutaj przyjechałem, czy przyjechałem turystycznie, czy, czy biznesowo, nie? Ja mówię, że Y, Dobrze by było, jakbym jeszcze jakiś tam mały biznesik miał. No nie, mówi, to chodź, coś ci pokażę. I ona y, zaprowadziła mnie tutaj do tego, do tego hoteliku.
O.
On był, ta, on był pusty, był taki zaniedbany, bo, bo, bo ci poprzedni właściciele, oni, mm, oni, y, tamta kobieta miała y, dużo dzieci, wiesz, już nie radziła sobie z tym, i, a poza tym przeprowadzili się do, do, y, no gdzieś daleko stąd się przeprowadzili i ciężko już im było to, y, to wszystko utrzymywać, prawda?
Mm. Mhm. No.
A ja sobie jeszcze wcześniej, ja jak jeszcze byłem w Anglii, to sobie wyobrażałem y, takie coś, nie? Że tak fajnie by było takie jakieś drewniane domki, jakiś taki hotelik mieć, coś takiego, no nie?
Taki. No to proszę.
Takie wyobrażenia sobie robiłem i to mi się tak, wiesz, i tak myślałem o tym, myślałem i to mi się zmaterializowało. Ja tu wszedłem, tak, tak, fizyka
Księga podświadomości.
Naprawdę.
kwantowa. Jak ja tutaj wszedłem, patrzę, no przecież to jest to, co ja sobie, no nie tak szczegółowo dokładnie, ale to jest to, co ja sobie wyobrażałem.
No, ale...
Takie typowo khmerska e, budowla, wszystko i to wie, wszystko praktycznie było wyposażone, tylko trzeba było to wszystko od, odnowić, odświeżyć łóżka, bo te materace leżały na, na tym, na podłodze, to musiałem łóżka tutaj, no tro, troszkę pracy tutaj włożyłem, nie?
O... No. Na podłodze.
I odświeżyłem to e, e,
Ale sam wszystko? Nie. O, proszę bardzo.
sam, tak, sam wszystko. I miałem tam taki pomoc, miałem pomocników, jak już grubsza, jakaś była grubsza praca, no to brałem se Khmerów, bo mi tutaj dach wymieniali, bo przeciekał jeden dach, to mi wymieniali dach.
A.
To, no to ja już z tym bym nie poradził przy swojej wadze, nie? Na taki dach lekki <laughs> wejść.
No, na, na dachy wchodzić te bambusowe tutaj, no. Już.
Także, także to, to są, e, tak jak mój kanał Follow My Dream, to to, to takie jakby mi się zrealizowało.
No proszę.
<laughs>
Marzenie po prostu.
No i co, i teraz wynajmujesz to tutaj tu, tu turystom, tak?
Tak, to jest na, na Bookingu, jest wszędzie zarejestrowane, jest...
Mam.
Ale lepiej chyba jakoś prywatnie z tobą, nie? Się kontaktować.
Lepiej jest prywatnie, lepiej jest prywatnie, bo wiadomo, że Booking kasuje,
Jak ktoś wie. Zawsze, no.
Tak.
Booking kasuje, a poza tym Booking, no nie chcę narzekać, nie chcę być jakiś ten, ale utrudnia mi troszeczkę, że lepiej jest mi dać niższą cenę, ale kontaktować się bezpośrednio, bezpośrednio z ludźmi, ktoś napisze na
I, i,
No my znaleźliśmy właśnie, ktoś polecał,
Messengerze albo na, na tym,
my ci podlinkujemy tam, nie?
tak.
Jak najlepiej się z tobą właśnie kontaktować.
no i no, no najlepiej, najlepiej tak o Facebook, Messenger.
Przez, przez... Mhm.
No i na mój kanał oczywiście zapraszam, Follow My Dream, nie?
Oczywiście, zapraszamy również, tak, no.
<laughs>
Zapraszamy.
Dobrze, także co, na razie bardzo miło było, troszeczkę się ten,
Miłego oglądania.
No.
troszeczkę się nagadałem, wy troszeczkę też żeście się nagadali.
Tak, wszystko, wszystko ten. Fajnie było się spotkać. Naprawdę bardzo polecamy tutaj e, te domki. Zresztą pokażemy, zrobimy jakiś fajny film, jak to wygląda w nocy ogólnie, bo jest zajebiście oświetlone, robi bardzo fajny efekt. Pokażemy, jak to wygląda w dzień. Ceny są naprawdę bardzo dobre.
Rychu bardzo, bardzo dobry chłopak, naprawdę.
Pozytyw.
I, i co? I, i lecimy.
Nic, tylko przyjeżdżać. Już będzie tutaj w okolicy, tak, no.
Nic tylko przyjeżdżać naprawdę, bo jak ktoś szuka takiego spokoju, żeby się zrelaksować, odpocząć, niedaleko tu jest miasto, do którego idzie się iść tam pobawić, coś sobie porobić.
Nikt nie będzie zawiedziony, no.
Dziś jedzonko pyszniunie.
Jedzonko pyszniunie jest.
Dzisiaj my jechali dwadzieścia minut skuterem na zajebistą plażę, można powiedzieć.
No.
Fajna plaża skuterkiem, także wszystko jest dookoła i naprawdę polecamy, tak szczerze.
Jak ktoś chce góry, wszystko, naprawdę, no. Pełna natura, nie? Pięknie.
No, jest super, nie? Także co, zdróweczka?
Także dzięki bardzo serdeczne wam, żeście się zgodzili zrobić filmik
My
To my
ze mną.
również dziękujemy.
dziękujemy. To my dziękujemy.
Tak.
Dobra.
Zdróweczka, pozdrawiamy.
Zdróweczka.
Dzięki, wszystkiego dobrego.